Witōm was, roztōmili. Dzisio wōm wyrzōndzym wiersz po naszymu. Wiersz sie mianuje Małokōńczanio, a napisołech go, jak było 35 rokōw tego zespołu. Posłuchejcie. Dzisio je pyndziałek, godziny już szōstōm wybiły, gazdowie poôdbywali, gaździnki se w chałpie porobiły, tōż na zōmek w Małych Kōńczyc wartko przijechali, jak szli na wyrch do salki, nowōm pieśniczkã śpiywali. 35 rokōw tymu Marysia Grimm ich tukej pozwała, a ôrganistã Staszka Kanie piyknie popytała, coby ich uczył śpiywać szumne pieśniczki po naszymu, wałaszki, suknie, botki a jakle kozała poszyć każdymu. Uczyli sie nowych pieśniczek, babōw a chłopōw przibywało, zaczli po kōnkursach jeździć, fajnie sie im pospołu śpiywało. Na pōłce porã dyplōmōw, a nagrōd kapkã już stoło, tōż tym tuplym Małokōńczanio se śpiywali wiesioło. Śpiywali na prōbach, ale aji dōma, jak fazole łuskali, kiej kapustã deptali, a jak w radiju pierzi szkubali. Pozywali ich do szkoły, na festyny, na roztōmajte świynta. Dugo ich cieszyński pieśniczki bydōm tam pamiyntać. Jak 20 rokōw tymu Ulã Wierzgōń na kierowniczkã wybrali, to potym sie dziepro Małokōńczanio na całōm Polskã rozjechali. Na pōłce dyplōmōw, pucharōw a nagrōd już żodyn niy rachuje, a Ulka nowe pieśniczki furt ze starych śpiywnikōw spisuje. Je tyż poru, kierzi pospołu z Małokōńczanami śpiywali, ale tego jubileuszu dzisio już sie niy doczkali. Terazy sie isto z nieba tu na nas wszyscy dziwajōm, a szumnie Pōnbōczkowi tam na wyrchu śpiywajōm. Jeszcze kupa przed wami rajzy, kōnkursy, śpiywanio, godnie jeszcze je pieśniczek starucnych do wychledanio. Życzymy wōm zdrowio, bo jak ôno bydzie, to wszystko inksze samo z czasym kiejsi przidzie. Na tyn jubileusz niech wōm Pōnbōczek błogosławi, a kierowniczka pōł litra dobrej warzōnki postawi. Śpiywejcie jeszcze dugi roki, Małokōńczanie roztōmili, cobyście szumnym śpiywym wszyskich dokoła cieszyli. A <clears throat> przi tej przileżytości tukej bych chcioł rzyc ô Małokōńczanach jeszcze porã słōw, bo tyż żech tam śpiywoł kiejsi, <clears throat> hańdowni, 15, 16 rokōw tymu, a <clears throat> sōm już Małokōńczanio, co ich już ni ma miyndzy nami, a to je Stasiek Machej, Stasiek Kania, Poldek Keller, Hania Brachaczkowa, Grażyna Malyrka a Emil Madecki. Jo se myślym, że ich je Jeszcze poru, no jeszcze je Wanda Kowalsko też. <clears throat> Ôna umrziła 2 roki tymu. A Małokōńczanie, co furt śpiywajōm, abo kiejsi śpiywali, to je Irka Golasowsko, Czesiek Golasowski, Marysia Machejka, Teoś Machej, Halina Kelerka, Andzia Pękalka, Janka Wynglorka, Stasiek Brożyna, Ela Ganczarka, Helena Gałuszkula, Zofija Czyżino, Wanda Białkula, Marysia Brożynka, Janka Chmielka, Wanda Kajsturka, Jadzia Kolōndrzino, Zygmunt Kolōndra, Helena Kowalsko, Wanda Kulino, Rudek Kula, Zofija Matuszkula, Irek Miłoń, Kasia Malinowsko, Monika Holiczka, Agnieszka Pilorka, Justyna Płaczkowa, Dorota Żertkowa, Tomek Sochacki, Aneta Kubicula, Adam Oczadły, Wiesia Wołoszynka Oczadlino, Janka Orlino, Aniela Stokłosino, Grażyna Palino, Zdzisiek Pala, Róża Szlauerka, Pieter Wojacki, Stasiek Pachuta, Urszula Wierzgońka. Ôni wszyscy bōńdź śpiywali, bōńdź śpiywajōm. Roztōmili Małokończanio, wszyskigo co nojlepsze, śpiywejcie nōm dali, bo śpiywocie piyknie. Jo wōm iny chcioł rzyc jeszcze na kōniec, że Małokończanio to je zespōł, co ôni śpiywajōm a capella, śpiywajōm bez żodnych instrumyntōw, bez huśli, bez heligōnek, bez harmoszek. Iny śpiyw, żodne instrumynta. I jo wōm rzeknym, że to je przeôgrōmnie wartościowe, to co ôni robiōm, bo to je autyntyczne, bo jak sie śpiywało pieśniczki, to nojprzōd sie ich śpiywało na polu, kańsi na grōncie, przi robocie, a nigdy niy było tak, że gdosi prziszoł, no mało kiej było tak, że gdosi prziszoł z huślami abo z gajdami, abo z harmoszkōm, a tam przi robocie groł. Przi robocie sie śpiywało, bo przi robocie, jak była piloba, to ludzie niy myśleli ô tym, coby grać. Grało sie dziepro potym po robocie, a przi robocie, przi roztōmajtych ôbrzyndach, baji przi szkubaczkach, baby a chłopi se śpiywali, a śpiywali bez instrumyntōw, śpiywali a capella. I skyrs tego tyn zespōł Małokończanio, ôni sōm, tymu majōm taki wartościowy repertuar, że za piyrsze śpiywajōm po naszymu. To sōm pieśniczki, co Ula Wierzgońka, ôna sie staro, coby ône były ganc po naszymu. A drugo rzecz je tako, że ôni śpiywajōm bez żodnych instrumyntōw. A to niy ma taki ajnfachowe, bo sprōbujcie śpiywać bez jakigo akōmpaniamyntu, bez instrumyntu. Uwidzicie, że to je ciynżko, że to je ciynżyj. Już lepszy je, już lachko je śpiywać, jak baji harmoszka gro abo huśla. Ale śpiywać ôto aj we sztyrech, piyńciu abo w 10, a jeszcze sie zgrać, no to je naprŏwdy Ciynżko, ciynżko zrobić. I skerz tego jo se myślã, że Małokończanie to je tako perła i to je zespōł, co naprŏwdy prezyntuje tyn autyntyczny, tyn piyrwotny folklor śpiewaczy i ich pieśniczki naprŏwdy majōm przeôgrōmnōm wartość i poznawczōm, i dlŏ kultury, i dlŏ badaczy, folklorystōw i tak dalij. I skerz tego Uli i całymu zespołowi winszujã wszyskigo, co nojlepsze, śpiywejcie dali, a niech was Pōnbōczek ôpatruje.